Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie. A pytanie brzmi: brak klasy. To czytanie może być trudne, bo dotknę wrażliwych ludzkich uczuć. Ale okej. Zobaczymy, czy będzie jakaś lekcja do odrobienia. Sedno. Czwórka kielichów. Co wychodzi naprzeciw? Siódemka kielichów odwrócona. Wynik, odpowiedź, rada. Wieża. Sedno. Czwórka kielichów. To jest poszukiwanie swojej drogi. To są rozmyślania. Zdarzenia z przeszłości sprawiają, że przyszłość jawi się w czarnych barwach. To jest również rozczarowanie, zdrada, stan emocjonalnego nasycenia. Przejściowa namiętność erotyczna pozostawiła uraz i gorycz. Również czwórka kielichów pokazuje, że jesteśmy z kimś, kto nie jest dla nas. Nie pasuje do nas. A to bardzo często powoduje nasze przygnębienie, apatię, nudę. Przez tą osobę możemy płakać, ale nie mamy siły oderwać się od niej. A to powoduje zubożenie naszego ego. Czwórka kielichów i siódemka kielichów odwrócona również pokazuje osobę, która powraca z przeszłości, z którą wcześniej nie udało się nam. Mogła nam się nie podobać. To jest również nie ta osoba, którą człowiek by chciał. I czuje takie zniechęcenie. Ale z braku laku to i ta osoba może być. Ujdzie. Podłożem powrotu może być seks, pomoc, alkohol, majątek, pieniądze. To jest również coś takiego, że jedna strona czuje gorycz i wstyd, a druga strona jest zachwycona z powrotu do tej osoby. I bardzo często ta osoba podkłada się, spełnia oczekiwania strony przeciwnej, która może czuć wstyd, zniechęcenie, gorycz. Więc już powstała nierówność. Więc wiadomo, że związek jest skazany na porażkę. Tutaj jest skrajność, brak równowagi wewnętrznej obu stron. I takie zachowanie jest szkodą dla obu stron.
Tutaj mogła być wysyłka w kosmos. Ktoś mógł nas wysłać w kosmos. Albo my kogoś w jasną cholerę wysłaliśmy w kosmos. I teraz będzie ponowna wysyłka, ale nie w kosmos, tylko już na Księżyc. I to będzie bardzo smutne. Tutaj była czy jest nieodrobiona lekcja. Ja zawsze mówię, że każdy jest dorosły i wie, co czyni. I przede wszystkim nie szukaj winnych za to. To jest brak wstydu, honoru i brak klasy. I tutaj masz odpowiedź. Ja zawsze mówię, żeby dostać szacunek, trzeba go najpierw dać, ale nigdy na odwrót. I później nie dziw się, że ci wartościowi czy fajni omijają cię dużym łukiem, bo oni tak robią. Albo są sarkastyczni i uszczypliwi. Tutaj jest poważna twoja lekcja do odrobienia. Wieża również pokazuje zdradę. Zdradę partnerską, małżeńską. Coś spadło na nas jak grom z jasnego nieba. Mogliśmy wcześniej nie chcieć zobaczyć jakichś przesłanek, znaków, symptomów, że nasz partner nas zdradza. Albo trzymaliśmy się kurczowo tego partnera ze szkodą dla siebie, pomimo wszystko. Albo partner nas mawił. Dużym nietaktem, wstydem, brakiem honoru jest zawarcie przyjaźni po tym, jak jedna ze strony nas zdradziła czy zdradzała. I to jest brak klasy. Ale każdy jest kowalem swojego losu. Jak sobie pościelisz, tak się wyśpisz. Przyjaźń może być, ale w innych przypadkach, czy w innych sytuacjach. Ale to powiem w innych filmach, w kolejnych filmach. Bardzo często zdarza się, że kobieta, która została zdradzona, szuka winnych za to. Winny jest partner czy mąż i ta osoba trzecia. Powodem zdrad jest przeważnie to, że para jest niedopasowana w łóżku albo mają nierówność intelektualną, mają nierówność w wykształceniu. Może być jakaś nierówność, ale nie może być przepaści. Nie może być przepaści w wykształceniu i różnych innych życiowych sytuacjach.
Więc moja żono, czy była żono, też klepnij się w pierś. I pomyśl, dlaczego on rozglądał się na boki. I czy wy jesteście, czy byliście równi sobie, czy dopasowani do siebie. Bo to jest ważne, aby związek trwał. I to też jest twoja lekcja do odrobienia. Ja to wszystko wcześniej mówiłam. Mówiłam w poprzednich filmach. Ale będę to wielokrotnie mówić. Bo przecież dochodzą nowi widzowie. Co wychodzi naprzeciw? Siódemka kielichów odwrócona. To jest iluzja o cudownym związku. To jest również rozwijanie fałszywych wyobrażeń. Człowiek nie chce przebudzić się. Jest oderwany od rzeczywistości. Ulega pokusom. Również ma trudności z podjęciem decyzji. Odrzuca nowe cele, nowe propozycje, pomoc. Mimo to woli czuć przygnębienie, poniżenie, niż coś zmienić w swoim życiu. To jest również takie taplanie się w błocie, gdzie to błoto wcześniej zostało oplute. Wynik, odpowiedź, rada, wieża. Wieża burzy wszystko, aż do samych fundamentów. Ale w zamian tego daje nam oświecenie, olśnienie, wyjaśnienie. To jest również szok, zdrada, rozpad dotychczasowych struktur, poglądów, schematów. Tą wieżę zbudowaliśmy na tonącej desce. I to już nie ma racji bytu. Przede wszystkim poznaj swoją osobowość. Przypomnij sobie o wartościach i porzuć iluzję. Dziękuję i życzę Wam wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot i Klara Tarot Plus. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.